Cześć, to ja, Dawid Dukowicz. Dzisiaj rozpoczynam nową serię gier. Gier oczywiście, już nie kart, już nad. W przyszłej serii nie będę nakręcać, bo to robi się nudne. Znaczy nawet jeden mi napisał na prywatnych wiadomościach, to robi nudne i przyjąłem to do siebie. No to zagrajmy dzisiaj, jest koło no dwunasta w nocy. Dzisiaj zbierzemy, od razu mówię, tylko trzy kartki, bo muszę zapoznać się z tą grą, bo jeszcze w tej wersji nie grałem, więc tylko trzy kartki się zbieramy. Tak na szybkiego, bo mam mało czasu. I włączam, nie? Bo mi się już bardzo nie chce grać, trochę zmęczony jestem już. Spać mi się chce, więc to będzie tak na szybkiego. Taki odcinek zrobiony na szybkiego. Jak ja po dwunastej w nocy, to nie no, nie wierzę, ty. O, mamy trzecią kartkę i już oczywiście włączamy. No to będę już kończyć. Albo zbieramy cztery kartki, zbiorę sobie jeszcze jedną, tak na szybkiego. Już mam. Muszę iść spać, bo mi się... Bo za chwilę... Kurde, what the fuck, zapominam nad... O czym ja gadałem? O, tak, tak, no, no, za chwilę kończę. Tylko zbieramy czwartą kartkę, już włączam na, na serio, więc już... Cześć, ja będę kończyć. Fajna muzyczka z Biedronki, nie? No to siema. Tylko nie widziałem ani razu tego bakłażana łysego, więc może tu... Tylko wyjdę tutaj, jak go nie będzie, to włączam. No to pa, cześć. Pozdrawiam was, Dawid Dukowicz, cześć.